Bądź mną. Level osiemnasty. A społeczna pół spierdolina. Tylko pół, ponieważ zdarza mi się zamówić pizzę zwyczajnie dzwoniąc do drugiego człowieka, a nie przez apkę. Czasem nawet powiem, że bonus. Ale to rzadko. Maturka na horyzoncie. Spina wielka, bezsenność i ryj w książkach. W sumie nawet trzymanie ryja w książkach sprawia ci frajdę, więc profit. W przerwach między funkcjami pochodnymi i ukrytą opcją pedalską u Gombrowicza zaczynasz myśleć. Tak, zdarza mi się. Ciekawi cię, jak to jest wetknąć ryj w coś innego. <laughs> W kosz na śmieci. O coś ty sobie myślał? Nie taki w domu, tam co najwyżej normiki sobie nurkują. Taki duży, taki co stoi pod blokowiskami. Jeszcze w gorący dzień, kiedy powietrze drga. Wtedy to gówno robi się na ciepło. Wychodzisz z piwnicy. Ano on, idziesz gdzieś? To kup mi jeszcze worki na śmieci przy okazji, proszę. Spoko, spoko, mamełe. Shit. Widać po moich oczach, co zamierzam? Opuszczasz mieszkanie w największym pośpiechu i udajesz się prosto do śmietników. Piękne, majestatyczne, zielone. Całe oblepione zaschniętą wydzieliną fekalną, czyli takim soczkiem, co czasami wypływa z worków. Pojemniki są otwarte. Zajebiście. Ciepłe powietrze wznosi się i trzęsie w ten charakterystyczny sposób, który przynosi na myśl parę buchającą z potraw na stokowych zdjęciach. Rozchylasz nozdrza jak królik. Twoje dziurki otwierają się szerzej niż nogi twojej niuni ćwiczącej szpagat z przyjacielem, kiedy jesteś na wyjeździe służbowym. Nie masz ani niuni, ani pracy, ale mniejsza. Delikatnie zaciągasz się wonią śmietników. Aromat wnika w każdy twój pęcherzyk płucny. Czuj dobrze, człowiek. Trwasz w tej ekstazie kilkadziesiąt sekund. Zaczynasz rozróżniać poszczególne nuty zapachowe. Mdląco ożywiający aromat filtra ze starą kawą, intensywna woń spleśniałego jedzenia. Powolnymi krokami, z zamkniętymi oczami zbliżasz się do śmietnika. Twoje usta są rozchylone, jakbyś chciał również przez nie pochłaniać esencję blokowego zbiorowiska odpadów. Zapachy są coraz intensywniejsze, dochodzą nowe nuty, harmonizują ze sobą. Twój nos jest w istnym raju. Nie możesz się powstrzymać. Zbliżasz się do ściany pojemnika, chwytasz się krawędzi, podnosisz się na niej i wpadasz do środka. Zebrałeś po drodze trochę wydzieliny fekalnej. Czarnawa, lepka, odrobinę błyszcząca w promieniach słońca. Zlizujesz ją ze swoich palców jak profesjonalna prostytutka. Odczuwasz gorzkawy, a jednocześnie kwaśny jej smak. Lekko się krzywisz, ale połykasz. Jak człowiek, który właśnie wlał w siebie kieliszek wódki.
Leżysz w workach na śmieci. W trakcie upadku część z nich pękła, na nowo eksplodując nowymi kompozycjami, dotychczas ukrytymi. Istna symfonia zapachowa dociera do twoich nozdrzy, teraz z podwójną siłą. Dochodzą resztki skwaśniałego mleka, kilka zgniłych jajek, zużyte podpaski. Rozkosz nie pozwala ci się powstrzymać. Rozpinasz pasek, wyciągasz z bokserek stojącego na baczność penisa, rozglądasz się, próbując ogarnąć topografię, te wzgórza i doliny zrobione z worków i zużytych tekstyliów. Delikatnie rozsmarowujesz resztki wydzieliny fekalnej na prąciu. Czujesz teraz jej ciepło i tłustą konsystencję. Obracasz się na brzuch, kładziesz się i ruchami bioder szukasz miejsca. Znajdujesz, wkładasz pytonga w małą szparkę pomiędzy workami. Rozgrzana w słońcu folia obejmuje go w całości i pochłania. Delikatnie drapią cię po brzuchu kanciki kartonów po rozmaitych napojach. Ktoś wyrzucił zgniłe winogrona. Czujesz to, kiedy wykonujesz pierwszy ruch biodrami. Pęka ściana worka i wycieka z niego sok z winogron. Rozgrzana, płynna substancja o lekko gryzącym zapachu spływa na twój sprzęt. Rozpoczynasz dzieło stworzenia. Poruszasz biodrami. Nagle wszystkie kartony po napojach i inne śmieci stają się wygodniejsze niż łóżko wodne. Jakby specjalnie ułożyły się w konfigurację, która pozwoli ci na jeszcze większą rozkosz. W końcu czujesz skurcze, wzbogacasz zawartość kontenera o cząstkę siebie. Nigdy nie byłeś taki szczęśliwy. Zaczynasz płakać z radości. Obficie i mocno. Wycierasz nos chusteczką, którą znalazłeś w którymś z worków. Leżysz na brzuchu i nie możesz się ruszyć. W końcu podnosisz się, chowasz penisa, który teraz pokrył się jeszcze mieszaniną rozmaitych soków. Dziękuję ci, moja śmieci. Wstajesz. Wychodzisz ze śmieci. Cały usmarowany wydzieliną fekalną. Wcierasz ją maniakalnie w skórę. Niech jej woń będzie z tobą zawsze. Wracasz szczęśliwy do domu. Mamełę przerażona. Dziecko, gdzie są moje worki? Ignorujesz jej lamenty, wrzaski. Zamykasz się w łazience i rozmyślasz o tym, co cię spotkało. O śmieci, o jej zapachach, kształtach, pięknych zielonych ścianach. No i o jej wnętrzu. Odczuwasz głęboką nadzieję, że wkrótce znowu się spotkacie. Zdajesz sobie sprawę, że nigdy w życiu nie doznasz czegoś równie niesamowitego.
Zaczynasz planować przyszłość ze swoją śmieci. Tylko ty, ona i wasze małe fetorątka. Perspektywa spędzenia reszty życia z tą jedyną jest najważniejszą rzeczą, o której teraz myślisz. Nawet Gombrowicz zostaje dyskretnie zepchnięty do podświadomości. Jesteś gotowy rzucić szkołę, studia i pracę, a nawet zamieszkać na stałe w swojej ukochanej. Romeo i Julia dwudziestego pierwszego wieku. Uczucie idealne, głębokie i pochłaniane wszystkimi zmysłami. Następnego dnia patrzysz, jak twoją miłość życia wypierdala śmieciarka i stawia ją nowy kontener. Niebieski, chujowo ładnie pachnący. Alba, ty kurwo!